Zapraszam misia Lubisia do gabinetu prześwietlenia. Zróbmy prześwietlenie, by sprawdzić, z czym jest problem. Łap, dobra robota. Ten Lubiś złapała przeziębienie. Wylecz to w gabinecie zabiegowym. Łapsik! Teraz idziemy do gabinetu zabiegowego. Tutaj leczymy przeziębienia i wirusy. Już się czuję lepiej. Zapraszam Lemura do gabinetu, który sprawdza. Tutaj sprawdzamy, czy nasze zwierzątko ma wirusa lub bakterię. Uwaga! Mamy to! To wirus! Wylecz to w gabinecie zabiegowym. Teraz idziemy do gabinetu zabiegowego. Bach, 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 bach. Już się czuję lepiej. Idę do domu. Zapraszam wściekłego ptaka do takiego gabinetu, który się mierzy i waży. Idziemy na wagę. 120 kilogramów. Bardzo dobrze. To biedactwo chyba połknęło coś niedobrego. Do gabinetu oczyszczenia. Idziemy do gabinetu oczyszczenia. Dwa rzeczy. Cukierki może zjeść. Kwiatków chyba nie może. Żelki może. Wodę też może. Ojej, liście nie może jeść. Jej, czuję się już lepiej. Teraz idę się pobawić w domu. Zapraszam teraz pieska z Minecrafta do gabinetu mierzenia i ważenia. Teraz ważymy, ile masz kilogramów. 12 kilogramów. Ach, to zwierzę ma niezłą wagę. Czas karmienia. Idziemy do gabinetu karmienia. Musi zjeść 3 jedzenia. Żelka nie chce. Tego też nie. Raz. Tego też nie chcę. Tego też nie. Dwa. Tego nie chcę. Tego nie chcę. Tego też nie chcę. Trzy. Już się czuję lepiej.
Zapraszam króliczka Duracell do gabinetu, który sprawdza. Sprawdzimy, czy ma wirusa, czy bakterię. Mamy to. Aha, to bakteria. Idziemy teraz do gabinetu jedzenia. Zjedz siedem pastylek. Tego nie chcę. Tego też nie. Jeden. Dwa. Tego nie chcę. Tego też nie chcę. Tego nie chcę. Trzy. Tego nie chcę. Tego też nie chcę. Tego też nie. Cztery. Tego nie chcę. Tego nie chcę. Tego też nie chcę. Tego też nie. Pięć. Sześć. Tego nie chcę. Tego nie chcę. Tego nie chcę i siedem. Uuu. Już się czuję lepiej. Mogę zabrać słodycze do domu. Hopla. Zapraszam pieska Piotrusia tutaj do X-Ray. Czy masz przeziębienie, czy ból brzucha? Dobra robota, to chyba ból brzucha. Wylecz to w gabinecie oczyszczenia. Już szpital niedługo zamkną, idziemy. Pozbądźmy się wszystkiego, czego nie powinno być w brzuszku. Dwa rzeczy maksymalnie. Pastylki może jeść, żelki może, marker usuniemy, pieska też usuniemy. No to wszystko. Dziękuję bardzo. Idę do domu. Ostatni pacjent to piesio. Gabinet oczyszczenia, X-ray, <clears throat> gabinet zabiegowy, gabinet, który sprawdza, gabinet jedzenia i gabinet, który mierzy i waży. Piesio była ostatnia.